Hej kochani, witajcie drugiego kwietnia. Jest już nowy miesiąc. Za tydzień tak naprawdę są święta wielkanocne. W tamtym tygodniu nie nagrywałam dla Was żadnego vloga, więc stwierdziłam, że teraz już zebrałam siły, jeśli mogę w ogóle tak to nazwać. Zbieram się do szkoły, zaczynam nowy tydzień i dzisiaj niespodziewanie wstałam, popatrzyłam w okno i nagle śnieg. Było już coraz bliżej tego, żeby pogoda się zmieniła, wiecie, wiosenne dni. Nie. Mamy teraz śnieg, więc od nowa muszę wyjąć zimowe buty. Znowu powrócę do ubrań, które musiałam wziąć ze sobą jakieś dwa tygodnie temu do Norwegii. Jak ja sobie myślę, że ja dzisiaj cała będę musiała się opatulić, jeszcze zimowe buty, to naprawdę, oh my god. No co, już Cię wypuszczam. Tak, Bella. Klasycznie dzisiaj do szkoły tylko jakiś krem koloryzujący. Nie nałożyłam podkładu ani jakiegoś kremu B B. I maluję sobie rzęsy. Na pierwszej godzinie mam sprawdzian z fizyki. Nie rozumiem. Ja naprawdę już w takiej klasie trzeciej liceum chciałabym naprawdę mieć tylko przedmioty, które mnie serio interesują, a nie zaliczanie i pisanie sprawdzianów, właśnie zaliczeń. Dobrze, że chociaż nie mam ocen w szkole i wiecie, i już nie mam kontaktu z samymi cyferkami, że wiecie, dwójka, czwórka e, i uwolniłam się od tego, ale jednak samo zaliczanie. Ja wiem, że to jest podstawa programowania i ja tego nie zmienię, ale, ale czasem jest to męczące, że wolałabym się skupić i swój, swoją energię i siłę przeznaczyć na przedmioty, które mnie interesują, które chciałabym dobrze zaliczyć i uczyć się gdzieś tam też w kierunku właśnie końcówki szkoły. Także co, ja zbieram się do szkoły i zaczynamy ostatni tydzień przedświąteczny. Ostatnio też nagrywałam kilka takich mini vlogów na TikToku z kilku pojedynczych dni. Miałam na przykład w piątek, bo byłam w Warszawie, spędziłam super dzień, nagrywać dla Was tutaj vloga na YouTube'a, ale stwierdziłam, że też lubicie te mini vlogi na TikToku. Ja idę jeszcze na dół zrobić sobie matchę, bo ostatnio znowu mi weszła faza na picie matchy. Dzisiaj jest poniedziałek. Ja chyba nie zdałam sobie z tego sprawy. Nie lubię poniedziałków. Zabieram się za robienie matchy. Ja tutaj mam matchę, w sumie, którą dostałam od mojej kuzynki z Japonii, więc tak, kot tutaj mi chodzi. <laughs> Więc powiem Wam, że fajnie jest przetestować taką matchę, wiecie, typowo kupioną w Japonii i jest naprawdę bardzo, bardzo smaczna. My testowałyśmy już kilka marek i w sumie ta jest bardzo zbliżona do tych, co miałyśmy, ale powiem Wam, że ostatnio u mnie game changer, jeśli chodzi o matchę, to jest dolewanie trochę syropu. E, Bella aktualnie uwielbia chodzić po kuchni. <laughs> Dodawanie syropu klonowego. Naprawdę. I od razu smak jest sto razy lepszy.
Poniedziałek, siedemnasta czterdzieści osiem. Dzisiaj jest już trzeciego kwietnia. Wow, ja myślałam, że jest drugi, a już jest trzeci. Nieważne. E, poniedziałek, pierwszy dzień, wdrożenie się w nowy tydzień nie jest dla mnie zbyt łatwe, ale jakoś daję radę, pomimo tego, co się aktualnie trochę w moim życiu dzieje. Nagrywając, wiecie, weekly vloga, tygodniowego vloga, no nie jestem w stanie ukrywać pewnych rzeczy i pewnych kwestii. Chciałabym tak pokrótce tutaj tylko powiedzieć, żeby przedstawić gdzieś tam obraz sytuacji. Więc w weekend moja babcia trafiła do szpitala. No i na pewno ten tydzień, ostatnie dni nie są dla mnie łatwe i też... I mimo tego, że na jakichś tam niektórych płaszczyznach mojego życia mogę się rozwijać, mogę czuć się szczęśliwa, może być dobrze, to jak przychodzą takie sytuacje, takie chwile, to mam wrażenie, że inne rzeczy nie mają znaczenia i ja osobiście po tym wszystkim, co przez ten weekend e, przeżywaliśmy tak naprawdę, opadłam z sił i, i mówię to dlatego, żeby po prostu zobrazować sytuację. I mimo tego, że ja tutaj przed aparatem siedzę do Was w spokoju, mówię o tym, to naprawdę wiąże się to dla mnie z ogromnymi emocjami. Uważam, że przeżywanie różnych emocji jest naprawdę bardzo ważne i jeśli w pewnej chwili czuję, że jestem smutna albo mam ochotę płakać, to to robię, dlatego że ja jakiś czas temu fiksowałam się na tym, że wiecie, muszę być tylko pozytywna, a życie tak nie wygląda. My nie żyjemy, wiecie, w bańce mydlanej, tylko przeżywanie różnych emocji jest ludzkie, jest normalne, więc jeśli znajdujecie się w podobnej sytuacji, jeśli macie też z tym problem, że macie do siebie samych żal, że na przykład jesteście smutni albo jesteście zdenerwowani, to uważam, że warto sobie, sobie pewne rzeczy przeanalizować, że to jest życie, to tworzy nas. Także ja dzisiaj po szkole byłam w szpitalu, przyjechałam do domu, zrobiłam obiad, tajski makaron.
Hello kochani, witajcie we wtorek, jest siódma czterdzieści siedem. Ja już tak powiedzmy, że jestem gotowa do szkoły. Em, ostatnio jakoś tak też nie mam weny na robienie makijażu, jakiegoś nawet delikatnego, e, właśnie rano do szkoły. Mimo że ja już od dłuższego czasu preferuję raczej, wiecie, taki no make-up do szkoły, dlatego że po pierwsze, już wam to chyba wspominałam, najzwyczajniej rano mi się tego nie chce robić i jakoś tak nie czuję też potrzeby. Moja skóra sobie trochę oddycha w ciągu dnia, więc widzicie mnie tutaj w naturalnej wersji. Więc nawet jeśli nagrywam vloga, to wiecie, nie chcę specjalnie nakładać masy makijażu. Wczoraj robiłam wieczorem fiszki na język polski z różnych powieści z Młodej Polski, więc trochę czasu mi to zajęło. Wyczerpałam temat. Idę dzisiaj do szkoły w okularach, dlatego że nie mam już soczewek. Dzisiaj rano się obudziłam, patrzę i nie ma soczewek, a że ja noszę takie jednodniowe, no to muszę dzisiaj dokupić. Tak się już przestawiłam na soczewki, że okulary są dla mnie tylko, wiecie, em, taką trochę odskocznią i tylko właśnie popołudniami sobie je zmieniam, jak przyjeżdżam ze szkoły, albo wiecie, kilka razy w tygodniu przemiennie właśnie z soczewkami, więc dzisiaj jest ten dzień. Oto dzisiejszy lunch do szkoły. Wczoraj wieczorem sobie go zrobiłam, dlatego że rano bym totalnie nie miała czasu. E, tutaj kasza kuskus, e, szparagi, pierwsze w sumie w tym sezonie. E, tutaj jeszcze cukinia podsmażona, ciecierzyca, e, różne kiełki, e, rukola. I zaraz jeszcze wezmę sos jakiś na bazie oliwy. Także dzisiaj taka zielona, pożywna sałatka. Yummy. W ostatnich tygodniach mocno zagłębiłam się w temat pieczenia chlebów, domowego wypieku, właśnie chleba na zakwasie i mam wrażenie, że już niedługo zacznie się moja Era pieczenia chlebów w domu i naprawdę bardzo bym chciała zacząć to robić i mam też taką wewnętrzną właśnie motywację, żeby zacząć swoją przygodę właśnie z tym całym procesem, bo wiadomo, że na początku będę musiała poćwiczyć robienie zakwasu. Jestem bardzo ciekawa, czy za pierwszym razem ten zakwas mi wyjdzie. Oglądam mnóstwo przepisów i gdzieś tam zgłębiam swoją wiedzę, żeby jak najlepiej to wszystko zrobić i żeby być taką przygotowaną, więc też zamówiłam sobie właśnie wszystkie potrzebne rzeczy do wypiechu tego chleba. Chciałabym zrobić tak profesjonalnie, żeby mieć wszystkie rzeczy mi potrzebne i dodatkowo też, żeby zgłębić tą wiedzę i żeby wiedzieć, co po kolei na każdym etapie robić. Mam też książkę nawet. Kuchnia jest moją ogromną pasją i już naprawdę od długiego czasu właśnie wypiek chleba jest takim moim celem. Mam nadzieję, że też będę mogła Wam pokazać jakieś tam moje rezultaty, jeśli to mi się uda. No jeśli oglądacie mnie też dobrze i uważnie, no to wiecie, że ja mam obsesję na punkcie właśnie takiego chrupiącego pieczywa, świeżego. Jeśli zrobię to sama w domu, to, to będzie to już na liście moich takich, wiecie, celów kulinarnych odhaczone. Także jak ktoś się mnie zapyta, co czytam do poduszki, to będzie to książka o robieniu chleba. Także mówię Wam o tym, bo też będzie to dla mnie taka może większa jeszcze motywacja, jak Wam to powiem, żeby właśnie zacząć to robić, coś w tym kierunku.
Dzień dobry. Dzień dobry. A kto to jest, Hugonek?
Witajcie kochani w środę. Dzisiaj jest ostatni dzień, kiedy idę do szkoły, jeszcze przed świętami. I ja dzisiaj swój poranek rozpoczęłam od nagrywania Reelsa. Staram się, wiecie, jak w ciągu tygodnia mam na przykład na jakąś późniejszą godzinę, chociaż rzadko się to zdarza, i mam jeszcze siłę, motywację, to staram się coś, wiecie, nagrać, zrobić jakieś zdjęcie. Dzisiaj miałam więcej czasu rano, zaraz się zbieram. Włosy sobie lekko wyprostowałam i teraz czuję się tak, wiecie, świeżo. Ale powiem Wam, że ten kolor mega mi się podoba. Dajcie koniecznie znać, czy mi pasuje, bo wydaje mi się, że fajnie do włosów. I tak się cieszę, że już jutro będę mogła odpocząć trochę, porobić coś w domu i, i naprawdę wyczekuję tego wolnego, więc ja. O O T D do szkoły zmieniony. E, tym razem moja ulubiona kurtka. Naprawdę powiem Wam, że ja kiedyś nie byłam przekonana do Ramonesek, ale ta z Zary, mimo tego, że wiecie, jest viralowa, mnóstwo osób ją ma i już aż niektórzy mogą powiedzieć, że jest do pożygu, to powiem Wam, że ona naprawdę pasuje do wielu stylizacji i dopełnia je, tak? I naprawdę można wziąć zwykłą sukienkę, czy nawet jakiś klasyczny strój, więc ona jest z Zary. Jeśli chodzi o t-shirt, on jest z Massimo Dutti. Spodnie to Zara i buty to Yeezy.
Wróciłam i zaczynam przerwę świąteczną. Jak ja się cieszę. Odkładam torebkę, no i z tymi książkami to dopiero będę się widziała za kilka dni. Szybka popołudniowa kawa. Cheers! Wróciłam dzisiaj do domu po szesnastej. Udało mi się trochę wcześniej, dlatego że w środę zazwyczaj wychodzę ze szkoły o siedemnastej dwadzieścia i zanim jestem w domu, to jest już bliżej osiemnastej, no więc naprawdę późno. I tak właśnie jeszcze będąc w temacie szkoły i uczenia się poza nią, to naprawdę podziwiam osoby, które są w stanie cały dzień przesiedzieć w szkole, później mieć jeszcze prawie codziennie na przykład jakieś, nie wiem, korepetycje, zajęcia dodatkowe i jeszcze na przykład, nie wiem, uczyć się w domu, bo ja powiem Wam szczerze, totalnie, że jak jestem kilka godzin w szkole, wracam do domu, to naprawdę już nie mam siły na to, żeby jeszcze siąść do biurka i robić różne, wiecie, rzeczy. My na przykład staramy się, wiecie, wyznawać taką taktykę, że bardziej uczymy się w szkole i nie mamy prac domowych. W kwestii matematyki ja sama wiem, że muszę robić zadania, ćwiczyć, żeby, żeby tą wiedzę przyswajać. Ja też staram się słuchać swojego organizmu, dbać o swoje zdrowie, o siebie i też się tak nie dojeżdżać, nie wykańczać, bo później ma to odwrotny skutek. Poranna gryczanka. Tak dawno nie jadłam i wzięła mnie ochota, więc zrobiłam. Czekoladowa z mnóstwem dodatków, orzechy, owoce, tutaj płatki kokosa. Zabieram się za jedzenie. Hej kochani, witajcie w czwartek. Odzywam się do Was już wieczorem, dlatego że dzisiaj dosłownie cały dzień spędziłam w domu, albo leżąc tutaj na łóżku, montując film, albo jakiegoś reelsa, albo przygotowując, testując przepis e, na wypiek, który będę chciała upiec na święta wielkanocne, więc mm, tak to mniej więcej wyglądało. Także dzisiaj taki totalnie rest day i nie czuję w ogóle tego, że za kilka dni są święta wielkanocne. Wydaje mi się, że w dużej mierze też dlatego, że jest beznadziejna, dosłownie beznadziejna pogoda. Dzisiaj jest tak zimno, że jak ja wyszłam do kuriera odebrać paczkę, to <laughs> myślałam, że zamarznę. Wy tego weekly vloga widzicie przed samymi świętami, więc ja chciałabym Wam złożyć najserdeczniejsze takie życzenia od serca. Chciałabym Wam wszystkim tutaj oglądającym życzyć spokoju, bo wydaje mi się, że to jest najważniejsze. Oczywiście Zdrowie to jest kluczowy element, ale jeśli wiedziemy takie spokojne życie, każdy może interpretować też tą spokój na swój własny sposób, ale ja zawsze chciałabym życzyć właśnie ludziom takiego spokoju, bo dla mnie jest to taka naprawdę duża, duża wartość, żeby, żeby być takim spokojnym, nie martwić się o pewne kwestie. Dużo, dużo miłości ode mnie i oczywiście samych smakowitości na stole, smacznego jajka, no i udanych świąt, kochani, buziaki! Pa!